Witam serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj zestaw Duże safari w Afryce marki Playmobil. Wyobraźcie sobie, że ten zestaw jest już dla dzieci od 18 miesiąca życia. Naprawdę mało jest takich klocków, a tutaj nie dość, że mamy przedstawicieli świata zwierząt, to jeszcze możemy budować różne mosty, łączyć je w najróżniejszy sposób i zrobi to taki maluszek, tak żeby było bardzo komfortowo, a będzie mógł i z sukcesem ułożyć budowlę. Może zbudować na przykład takie wielkie drzewo, na którym, o proszę bardzo, stanie sobie małpka. No ale dobra, więcej o zestawie. Jest tutaj troszkę elementów fabularnych, to znaczy mamy turystów, którzy podróżują sobie z walizkami, oczywiście mają założone aparaty, no i że tak powiem polują, robiąc piękne fotografie. Mamy autobus taki do zwiedzania turystyczny, ma duże przeszklenia, wszystko widać. Mamy tutaj pana kierowcę, przewodnika, który na pewno dużo rzeczy ma ciekawych do opowiedzenia. Więc żeby zacząć podróż naszym autokarem, warto, że tak powiem, najpierw walizki załadować do luków bagażowych. Oj, a jeszcze raz, proszę. I usiąść wygodnie, zwiedzając teren całego safari, całego parku. Mamy też, zobaczcie, pracowników parku, którzy nie tylko wożą same najpotrzebniejsze rzeczy, czyli jakim jest żywność dla zwierząt, to jeszcze przewożą zwierzęta na przyczepie. To samochód z lwem z przodu, z centkami zebry z boku, będzie mógł wszędzie się po tym wielkim safari przemieszczać, po tym parku. A jeżeli chodzi o nasze zwierzaki, no to mamy zebrę, słonia, krokodyla, parę lwów, małpę i żyrafę. Zupełnie ładne statko. Są też dwa wielkie drzewa, wyglądają jak baobaby, takie rozłożyste i dosyć grube. No i jest lotnik, który będzie mógł przemierzać i z góry obserwować, co się dzieje. Myślę, że też jest pracownikiem parku, bo na jego samolocie jest ten znak, który jest na samochodzie tutaj pracownika parku. On może dogląda i patrzy, jak zwierzęta się przemieszczają, więc rozbudowana fabuła, wiele zwiedzania, wiele fotografii, bardzo dobrze wykonane zwierzęta, wysokiej jakości, naprawdę maluszek sobie nic nie zrobi i będzie mógł się takiej zebrze z bliska przyglądać, jak wygląda, że lew ma grzywę, jaką trąbę ma słoń, jak wysoka nad całą zgrają jest żyrafa i, że tak powiem, jest najwyższa z całego towarzystwa. Miłej zabawy w safari razem z dzieciakami.